Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj znajdujemy się w jaskini Mamutowej w nowych partiach odkrytych przez Pawła Sojkę w dwa tysiące szesnastym roku i będziemy przechodzili tak jak ekipa, która dalej eksplorowała tą jaskinię, czyli Przedsiębiorstwo Budowy Jaskiń w dwa tysiące siedemnastym roku. Zapraszam. Chodź. Żuk gnoja śmierdzi mi tym, że tam będzie woda, więc to na koniec chyba się zrobi. Nacieki bardzo ładne.
A, to idziemy zaglądać.
O. Co my tu mamy? Przewiew na pewno skądś. Ale tam nic nie będzie dalej. Ale bardzo ładne nacieki, tu widać, że ubite. Nie wiem, czy świeżo, czy nie.
Wydaje mi się, że teraz do żuka gnojarza tam idziesz.
Tu?
Tak. A tam w dół to będą te. Bo oni się w dół wkopali i przez to się te salki odkryły.
Aha.
A to już było i tam tylko wykopali taki kawałek żuka gnojarza.
Wyjdź sobie nade mnie. Te bardzo ładne nacieczki.
Ojej.
Jaskinia mokra, błotnista. Żałuję, że nie wziąłem gumiaczków.
Czekaj, czekaj. No właśnie.
Z planu wychodziło, że bardziej tu, aczkolwiek to jest krótki korytarz. No, tam można sprawdzić. To jest spoko. <laughs> Zjechałem, jeszcze ziemię ciągnąć. Ten całkiem zniknęło. Już oni psy swoją.
A, to już
Pamiętacie ten... E...
I co, koniec był, tak?
No.
Wszędzie prędzej czy później jest jakiś koniec.
No.
To tu są te, te żuki gnojarze, bo to tam skręca potem w dobrym kierunku.
No.
Było tak, potem tak, a potem do góry.
Mhm.
Dzień dobry, jestem Żuk Gnojarz.
Zostałeś ochrzczony.
Dobra, to możemy iść dalej, nie?
Jak chcesz, to możesz za Tomkiem, chyba że Monika chce za Tomkiem, bo tam mogą być te ciaśniejsze partie.
Nie, to Hania, żeby szła za Moniką, o. I jak coś, to się jakoś wymienimy gdzieś.
No zobaczymy, czy się da wymienić, bo tam, są, tam jest tak. Yy, już wam mówię. Andrzej mówi, że ty się nie zmieścisz. Nogami idź. No jak nie wiesz, to idź nogami, no potem zobaczysz, jak nogami ci...
Tomek, możesz to ode mnie odebrać?
No tak się teraz je.
Jak nogami ci nie puści, to będziesz potem głową.
Stań tu za mną. Ale chyba jest od razu do góry.
Puść się na jolo. Czekające odgłosy.
O jak ładnie.
Dasz radę?
Tu jest więcej miejsca, tylko te kamienie mnie denerwują. Bo ktoś tu narzucił na dół, nie? Jestem gdzieś dalej. Poczekajcie, spróbuję wejść.
Ja będę tragarzem młotka.
Dasz radę się tu wychylić?
To gdzie ten młotek jest?
Jestem wychylony.
Tam przy torbach naszych powinien jeden, bo gdzieś, gdzieś tam leży na
No tutaj jest było ciasno.
Wychylony Tomek.
No nie dam rady zejść do ciebie.
Zabiję cię normalnie.
No, podaj mi kamerę, spróbuję cię nagrać.
Dobra, światło, bo nie się nie przygasło.
Wychodzenie z zacisku.
Podawać kamerę.
Numer jeden.
Jak numer jeden. Ile jeszcze tych numerów będzie?
Oj, dużo.
Świnia. Najlepiej jak jest ślisko i jak jest pod górkę.
Tutaj całe partie takie są podobno.
Nie wyjdę tu. Pociągnij mnie. Nie tak. Chcesz mi ten...
Teraz tak.
O, skurcz.
<laughs> No koń już prawie jesteś, no.
No możesz iść. A, ty już jesteś.
Jak nie będziemy mogli wyjść, jeżeli to jest najgorsze przejście, to sobie rozkopiemy to troszkę. A patrz, jakie ładne nacieki tutaj. Jesteśmy w pierwszej salce chyba. Tutaj wychodzi jeszcze Hania z zacisku. I tutaj są już pierwsze ubite, widać świeżo, nacieki. Ktoś chciał, ktoś to chyba ukradł albo coś. Niestety są tacy ludzie. Tutaj też chyba coś było poobijane. Tam zostało mały kawałek przynajmniej.
Wylazłam to coś.
Trzeba tam znowu iść chyba głową.
A ja widzę heliktyta. Rośnie w bok.
I ładnie sterczy. A tam jest.
Aha, no rzeczywiście.
Czekajcie, bo nie wiem, czy na dobrym boku wszedłem.
Helik. Tak.
No i tu są te salki. Ale tu kurde dużo.
I on rośnie w bok.
Patrz, jaka ta salka mogła być wielka.
No tak, gdyby nie to.
Tam u góry możesz zobaczyć.
Dół i góra. Podaj mi kamerę, jak dasz radę. I tym samym bokiem musisz iść.
Na prawym boku, tak?
A to jest przede mną.
To fajniejsze.
Co się dzieje?
Daj mi kamerę.
Oj, oj.
Czekaj. Najwyżej cię wyciągnę do góry.
No. Dla mnie problem jest ten kombinezon.
Za duży.
Nie, on jest rozpięty i ja go ciągnę w dół.
Aha. Gaś światło, jak dasz radę.
Jak oni tam idą, na którym boku?
Na prawym.
Dużo łatwiej jest przechodzić jaskinię, jak się wie, jak się ułożyć, bo ja pierwszy raz wszedłem na lewym i nie przeszedłem.
No jak masz skręt w prawo, no to ciężko.
Tak to jest, jak się nie zna jaskini do końca.
O kurde.
Mogę cię wyciągnąć. Daj rękę.
Czekaj, ja bym spróbowała. Czekaj. Zapnij się na chwilę. O, jakie tu piękne naciki.
No tylko wyleź.
No jeszcze trochę. <laughs> No nie.
Nóż. O, jest. O. Ona jest. Ja do tego ze wszystkim mam problem.
Ja widziałam heliktyta.
Obróć się, Monika, bo zasłania wszystko, no bo się nie zmieścimy już teraz.
Wiem.
Nagraj jeszcze. Tutaj są bardzo ładne nacieki.
Poczekaj tam, tatasie, bo się nie zmieścimy.
Przejście pod naciekami do góry. I jakieś, jakieś w dół.
Ej, tam mamy iść.
Nie wiem, którędy iść teraz w sumie.
Aha, no tak.
No to zaglądnij.
Nie, chyba tam, tam dalej też widzę nacieki.
Dobra, czekaj, puść mnie, puść mnie troszkę.
No nie no, tam może coś być.
Puść mnie troszkę.
A tu są uszkodzone.
Trzymaj to.
Przepraszam.
Aha, trzymaj to. Weź, weź i mierz nogę.
Wejdziesz tam dalej, myszu? Okej. To weź jeszcze aparat. Tylko żeby on tak leżał i go nie dotykaj z góry właśnie. Bo
O, Monia.
No.
Czekaj.
No zajebiste.
Super dziurka.
No.
Na razie nie wiem, co ja tam mam. Nie wiem, idę na górę. Dobra, daj mi kamerę.
tam wcisnął.
Tam jest jakiś przodek.
Dać mu trochę nogów. Jakoś. Tu są.
Tutaj.
Ja tu taka polana.
Ja sobie leżę w takiej pozycji. I do góry mam takie coś.
Otwór. Taki. Tutaj dawaj,
Tutaj jest chyba tylko kominek! Jeszcze wyjdę piętro wyżej i sprawdzę, ale chyba tutaj nie ma więcej.
No to sprawdzaj!
Jak tutaj teraz wyleźć? Dobra. O! O! Słyszycie to echo? Tutaj ktoś zostawił czapkę. Nie wiem, czy to kominiarka, czy co? Hu! To echo nie jest stąd, tylko stąd. A jeszcze jak dacie radę, to sprawdźcie ten drugi korytarz tam. Co to jest?
Nie musisz tak krzyczeć, bo to doskonale wszystko słychać.
Tak?
Tak.
Aha. To jest właśnie wychodzenie z ciasnej studzienki do góry. Jeszcze jest ślisko.
Nie mogę tu na nogach stanąć.
No ja wiem, jeszcze nie da się. Ja się obróciłem tu chyba. No nie, plecami jest łatwiej na pewno.
Tak, o ile zagniesz nogi.
Ja się wywracam.
Tak. Dobra.
Wyszliśmy ze studni na dół. Z dołu idziemy do góry. Znowu na plecach chyba, Monika. O.
Czekaj, Hania, bo dalej nie pójdziesz.
Czekaj, tylko się ustawiłam stop.
Jest tam coś, nie, Monika?
Jest.
Co? No właśnie. Dlatego chciałem, żebyś tu się pomęczyła troszkę i wyszła.
Daj kamerę.
I co tam jest? Zmieścimy się wszyscy?
Jasne.
Wszyscy się zmieścimy u góry. To nagraj mnie, jak wychodzę, żeby kolejni mogli iść.
Poczekaj. Uuu. Piękna szczelinka.
Może. A tak, bo ten, bo nad pierwszą salą jest ostatnia. Tak, i, i tam jest narysowane na planie nawet. Okej. Dobra. Nagrywasz? Nie?
Czekaj.
Monia.
Póki nikogo nie ma, bo wtedy mam miejsce.
Okej. Naczyczki.
No wyłaź.
Ja cię słyszę.
Jezus.
To było łatwiej wyjść niż tam.
Tobie. Mi tam było łatwiej.
No bo jesteś wyższy i szerszy. A Hania tam wyszła?
Tak śmieję się ze mnie.
Aha. Śmiać to słyszę, że on się, się śmieje, ale...
O! Uff. O! Ja pierdzielę, mam za długie nogi. Nie mogłem złamać jej. Uff. Ja pierdzielę.
Co my tu mamy? Wow!
Czapka już porosła.
Weź sobie zobacz.
Tak, to jest ta sala. Przesuń, przesuń się. Halo!
No.
A ty już tu?
Tak, ale tam nic nie było słychać.
Ale ja tu widzę salę nad, pod nami.
Widzisz jakąś?
Tak, widzę, ale to... My nic nie mówiliśmy takiego, było cicho, może dlatego nas nie słyszałeś. Tu! Ale super te formy. Nie podaję na razie nazwy salki, ale damy ją w napisach.
Fajna dziura.
Żeby było wszystko ładnie podpisane tak, jak powinno być. I tam sobie leci w dół i tam pod, jest salka pod nami. Dobra, możemy się zamienić miejscami teraz.